Roli mediów, gdzie ręka w rękę razem z wami nas zwodzą, oszukują nas i nas skłócają. A wy, politycy, robicie to celowo, udajecie przed nami teatrzyk, a kontynuujecie od okrągłego stołu aż po dzień dzisiejszy wszyscy jeden scenariusz, który się toczy. I na ten temat też możemy długo porozmawiać. W każdym bądź razie chciałbym panu powie- powiedzieć, bo pan bardzo często występuje, rozmawia z politykami. Niech pan im powie, że wy, politycy, jesteście największym złem dla ludzi. Jesteście rakiem, który zżera Polskę. Takiej szkody, jaką, jakiej naród dostaje od polityków, to od nikogo. Dziękuję bardzo. Starałem się skrócić. Oddaję mikrofon.
Dziękuję serdecznie. Proszę pana, pierwsza informacja dla pana dobra. Został pan wysłuchany. Z, przyje- z przyjemnością. Więc pierwsza historia. Eee, został pan wpuszczony, zostanie pan, zostanie pan wypuszczony.